Audycja Wokół Powiatu i nasz gość tym razem Jacek Kuś, wicestarosta kołobrzeski. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa bardzo serdecznie.
Ranking perspektyw. Pisaliśmy o tym na portalu miastokolobrzeg.pl. Warto sobie kilka słów powiedzieć, bo to jest zawsze ważne, zwłaszcza że rodziców interesuje to, jaka jest jakość kształcenia, bo przekłada się to w przyszłości na kariery i powodzenie tych karier wśród ich dzieci. No więc mamy kolejny ranking i kolejne perspektywy na rok szkolny 2025-2026. Panie starosto, jak pan to ocenia?
No, oceniam to absolutnie pozytywnie. Cieszę się, że chociaż podchodzę, szczerze powiem, panie redaktorze, z dużym dystansem do tych rankingów, których jest bardzo dużo wokół nas. Natomiast ranking Perspektyw jest, no, taką markę ma swoją i to jest ranking, który dosyć dogłębnie bada to, jak te placówki, w tym przypadku szkoły średnie, funkcjonują. I tutaj nie powiem nic nowego, jak to, że od już dobrych kilku lat nasze szkoły średnie są bardzo wysoko w tym rankingu i cieszę się. I to jest też taki moment, w którym można podziękować bardzo mocno i dyrektorom, i całej kadrze pedagogicznej, która bardzo mocno się stara o to, aby te placówki były na tak zwanym topie. Dzisiaj edukacja, jak i inne dziedziny funkcjonowania naszego tutaj samorządowego, trochę się skomercjalizowało to wszystko i tak naprawdę każdy element czy każda jednostka musi martwić się o to, aby być atrakcyjnym na rynku. Tak też jest w przypadku naszych placówek. Ja zawsze bardzo mocno dziękuję za to, że nasi dyrektorzy bardzo pracują nad tym, aby z każdym rokiem ta oferta dla młodzieży była szeroka. I tak jak w przypadku Rataja, i tak jak w przypadku Kopernika, Sienkiewicza, Ekonoma, Zespołu Szkół Morskich, Szkoły Branżowej, jak ja mówię w dużym uproszczeniu, na ulicy Piastowskiej i innych placówek, to się dzieje. Mi jest bardzo miło, kiedy jestem zapraszany na różnego rodzaju spotkania do naszych szkół średnich i przede wszystkim widzę tą szeroką ofertę i zawodową, kierunków zawodowych, praktyk ciekawych, dobrego współdziałania tutaj ze środowiskiem przedsiębiorców, którym bardzo głęboko się teraz kłaniam. Współpracują z naszymi placówkami dzieci, młodzież odbywa praktyki. To jest wielka skala działania i dzięki tym relacjom to wszystko jest możliwe. I cieszę się bardzo mocno, cieszę się bardzo, że również wśród liceów ta zdawalność czy te plany młodzieży, które są potem rozpościerane, jeżeli chodzi o kwestię kontynuacji swojej edukacji na poziomie wyższym, to najczęściej wszystko wychodzi. Mamy bardzo dużo absolwentów bardzo dobrych uczelni i to fajną atmosferę buduje przede wszystkim, bo przy tym wszystkim, że wiedząc, że no, jako samorządy mamy bardzo dużo problemów związanych przede wszystkim z finansowaniem oświaty, to pomaga nam i daje nam wiatru w żagle, aby jeszcze mocniej pracować w kontekście rozwoju tych naszych placówek.
A panie starosto, a to nie jest też trochę tak, bo takie słyszałem również opinie, że z jednej strony no, rodzice przejmują się tymi rankingami, ich wynikami, a z drugiej strony no, powinno się patrzeć nie to na to, jak kto zdaje maturę, a do jakiej szkoły się dostaje, jak wygląda kontynuacja tej nauki. Co pan na to?
Powinno się patrzeć na to i na to tak naprawdę, bo w ogóle bardzo szeroki temat, panie redaktorze, bo ja mam swoje zdanie na temat egzaminu maturalnego. Uważam, że nie jest on miarodajny i adekwatny do tego, co uczeń przez 4 czy 5 lat w szkole średniej robił, jak się starał. Jest to wyrywkowy egzamin, który daje pewien obraz wiedzy, natomiast ja bardziej chciałbym, żeby uczeń zawsze był doceniany za ten pięcioletni czy czteroletni okres swojej ciężkiej pracy. Oczywiście rodzice mają prawo do obiektywnej oceny tych rankingów, czy subiektywnej oceny tych rankingów. Ja zawsze twierdzę tak, że to powinna być synergia. Dobrze zdawany egzamin, duży procent zdawalności egzaminu w danej placówce najczęściej przekłada się na to, czy uczniowie trafiają do wymarzonych uczelni wyższych. Najczęściej się to pokrywa i myślę, że wysoki poziom, który dzisiaj mamy w naszych placówkach, daje odzwierciedlenie tym, że uczniowie po pierwsze znajdują się doskonale na rynku pracy, bo to też jest bardzo ważne, że nie wszyscy nasi uczniowie kierują swoje kroki do uczelni wyższych, a po szkole średniej, po uzyskaniu dyplomu, bardzo często podejmują pracę i na co dzień widujemy ich w naszych kołobrzeskich hotelach, naszych kołobrzeskich restauracjach. To jest bardzo budujące, ale bardzo często również tutaj spotykamy się z uczniami, którzy kończą uczelnie wyższe i są bardzo, bardzo znani na swoim rynku pracy, wśród swoich firm, w których potem się znajdują. My o tym dowiadujemy się również poprzez naszych dyrektorów, ale również bezpośrednio, bo często spotykam się, przyznam się, z naszymi absolwentami, to jest budujące. Myślę, że ten dobry klimat należy kontynuować. Szerokie podziękowania dla naszej wspaniałej kadry pedagogicznej. Jako zarząd będziemy starali się robić wszystko, aby te relacje były dobre, bo te relacje przekładają się na pewno potem na jakby ogólny klimat w naszych placówkach.
Panie starosto, to zmieniamy temat inwestycje, bo o nich kilka słów, to zacznijmy może od tych najważniejszych, które w tej chwili się toczą, czyli Wydział Komunikacji przy ulicy Gryfitów, no ale także ważna za chwilę inwestycja, mam nadzieję oddana będzie, to jest remont auli w zabytkowym Liceum imienia Mikołaja Kopernika.
Oczywiście te bardzo dwie ważne inwestycje, ale żeby nie być monotematycznym, powiem panie redaktorze, że już pod koniec tego tygodnia mamy bardzo ważne spotkanie z panem starostą w kwestii inwestycyjnej, kwestii finansowania inwestycji w powiecie kołobrzeskim. Chciałbym już dzisiaj powiedzieć, że mamy duże nadzieje co do współpracy, jeżeli chodzi o kwestię pozyskania środków zewnętrznych z Banku Gospodarstwa Krajowego w ramach KPO. Nie chciałbym zapeszać, bo pewnie po czwartkowym spotkaniu wiedzieć będziemy więcej i mam nadzieję, że już w następnych audycjach z panem redaktorem będziemy mówili o szerszym spektrum inwestycji, które chcemy poczynić przez najbliższe 3 lata. Przez najbliższe 3-4 lata założyliśmy sobie taki wewnętrzny plan inwestycyjny tutaj w powiecie. Chcemy bardzo mocno zainwestować w nasze placówki oświatowe. Chcemy bardzo mocno zainwestować również w te sfery niedoinwestowania jeszcze w ramach domów pomocy społecznej. To wszystko przed nami i to, mam nadzieję, w przeciągu najbliższych dni, może 2 tygodni wyjaśni się. Ten montaż finansowy jest bardzo bliski. Te nasze plany są bardzo ambitne. Zobaczymy, jak na to spojrzy się druga strona, czyli pan dyrektor Banku Gospodarstwa Krajowego, ale na razie kończymy te dwie inwestycje, o których pan powiedział, czyli kwestia realizacji zadania pod tytułem Wydział Komunikacji, Archiwum oraz takie miejsce, w których będą się odbywały sesje Rady Powiatu, spotkania z dziennikarzami, komisje. To jest szeroko rozumiany obiekt użyteczności administracji publicznej i on jest realizowany zgodnie z planem. Ostatnio kilka wizyt na budowie. Bardzo się cieszymy, że firma, która wygrała to postępowanie przetargowe, chce się pokazać na rynku, bo podchodzi bardzo poważnie do tej inwestycji i te kroki w harmonogramie robót są realizowane zgodnie z planem. I z drugiej strony też już nie powiem, że na finiszu, ale tak naprawdę 65-75% robót wykonanych w auli w szkole imienia Mikołaja Kopernika, w naszym liceum ogólnokształcącym. Również mieliśmy takie spotkanie robocze z panem starostą, z panem dyrektorem, gdzie omawialiśmy jeszcze takie trochę poprawki może, czy nasze sugestie, które chcemy, aby zostały wprowadzone. Ta inwestycja również idzie zgodnie z planem i tutaj bardzo się cieszymy, że tak jest. Oprócz tego, panie redaktorze, planujemy kilka bardzo ważnych dokumentacji projektowych, które przed nami, ale to wszystko będzie możliwe po pozytywnym zakończeniu się rozmów z Bankiem Gospodarstwa Krajowego. KPO to dla nas wielka szansa, którą chcemy wykorzystać. KPO to przede wszystkim dla nas środki, które nie są kredytem, są raczej skierowane w ramach wsparcia samorządów i one są bardzo atrakcyjne, są na rynku, o tym rozmawiamy, aczkolwiek każdy krok i każdą decyzję odnośnie finansowania poszczególnych koncepcji, inwestycji będziemy chcieli bardzo mocno przemyśleć. Na pewno w kolejnych audycjach, czy moja skromna osoba, czy starosta, będziemy informowali o wynikach tych konsultacji. Jest zielone światło, jest pozytywne spojrzenie Banku Gospodarstwa Krajowego i to da nam, mam nadzieję, za pośrednictwem, za zgodą radnych, zielone światło do tego, aby ten proces inwestycyjny do końca tej kadencji rozpisać na nuty i aby ten zarząd, ta rada zostawiła po sobie znaczący, pozytywny ślad na mapie inwestycji.
Będziemy powracać do tego tematu tych inwestycji i KPO, tu sobie zaraz zapiszę, bo to jest temat, który interesuje wszystkich, zwłaszcza biorąc pod uwagę no, sporą ilość tych inwestycji, która jest do wykonania w tej kadencji. Tak więc rozmawialiśmy o tym w ubiegłym roku i będziemy o tym, proszę Państwa, dalej rozmawiać. A panie starosto, to w takim razie, gdyby zechciał pan uchylić rąbka tajemnicy, bo widziałem nawet zdjęcia z tego spotkania, spotkanie i władz powiatu, i władz miasta z pełnomocnikiem regionalnym ministra obrony narodowej, które odbyło się w starostwie. Gdyby pan powiedział, o czym ciekawym tam rozmawialiście?
Panie redaktorze, to jest też temat bardzo szeroki, pewnie na całą audycję, natomiast tak podsumowując, ja się bardzo cieszę, że Ministerstwo Obrony Narodowej pamięta o powiecie kołobrzeskim. Jest powołany pełnomocnik, osoba, która jest koordynatorem tutaj ministerstwa w kontekście inwestycji strategicznie ważnych, w kontekście obronności, a inwestycji, które dotyczą bezpośrednio miasta i całego powiatu kołobrzeskiego. Mieliśmy spotkanie robocze, wiemy, czego chcemy, co możemy zrobić w kontekście na przykład dróg, jeżeli chodzi o finansowanie w ramach Ministerstwa Obrony Narodowej. Jeżeli pan pozwoli, to oczywiście o szczegółach nie będę mówił, bo nie są to informacje, które po pierwsze są potwierdzone, a po drugie, no myślę, że po decyzjach ministerstwa będzie nad czym mówić. Cieszę się, że odbyliśmy bardzo produktywne spotkanie z panią prezydent, z panią wiceprezydent. Panie prezydentki również określiły ten portfel inwestycji, o których powiadomione zostało ministerstwo. Są to również duże tematy związane z mostami, z ciągami komunikacyjnymi, generujące koszty kilkudziesięciomilionowe, a chcemy jako samorządy, nie mówię, że przerzucić, ale spróbować włączyć w to ministerstwo, które może nam pomóc te strategiczne kwestie sfinansować.
Ma pan to na myśli most w Kłopotowie?
Cieszę się, również rozmawialiśmy na ten temat, aczkolwiek most w Kłopotowie jest szansa na to, aby porozmawiać w ramach innych przedsięwzięć, również strategicznie ważnych, natomiast nie będących na tę chwilę w tym portfelu. W tym portfelu są dwie rzeczy. Ciągi komunikacyjne, drogi przede wszystkim i w drugim kroku porty. I w tym drugim kroku pani prezydent na pewno będzie rozmawiała tutaj z pełnomocnikiem, z panem ministrem, ale już dzisiaj jako powiat cieszymy się bardzo, że port w Ustce i port w Kołobrzegu jest brany pod uwagę w tym procesie inwestycyjnym. To jest dla nas bardzo ważne, o to walczyliśmy, o tym mówiliśmy od początku tej kadencji. Jak pamięta pan, po wyborach samorządowych odbyło się kilka takich spotkań, gdzie mówiliśmy, gdzie rozmawialiśmy, gdzie prezes, pani prezydent, my jako zarząd powiatu, bo dla nas strategicznie to jest też bardzo ważna inwestycja, bo otwierająca Kołobrzeg na różnego rodzaju możliwości, nie tylko dla samego miasta, ale również dla całego powiatu. To są bardzo ważne rozmowy. Uważam, że jest bardzo dobry klimat. Pani prezydent, starosta, ja, moja skromna osoba, członkowie zarządu, mamy emisariuszy swoich w ministerstwie, bo to jest bardzo ważne i mamy nadzieję, że efekt tych rozmów będzie bliski. W tym tygodniu bodajże będzie zorganizowane w Warszawie połączone komisje sejmowe, które będą rozmawiały między innymi na temat Kołobrzeskiego Portu. Każdy o tym powinien mówić. Ja powtarzam o tym do znudzenia. Myślę, że jesteśmy bliżej niż dalej, więc te spotkania z pełnomocnikiem tylko jakby dają mi do zrozumienia to, że coraz bliżej jest uporządkowania tych tematów. Kiedyś rozmawialiśmy z dużą dozą uogólnienia. Dzisiaj rozmawiamy o konkretach i to jest dla mnie bardzo, bardzo ważne.
Panie starosto, jeżeli chodzi o konkrety, to ostatni temat na koniec, Kamienny Szaniec, dlatego że jest to temat, który interesuje mieszkańców, ale zakończyła się umowa, dobiegła końca, umowa dzierżawy, to teraz pytanie o stan dzisiejszy i przyszłość Kamiennego Szańca. Co może tam pan powiedzieć?
Tak, ostatnio temat bardzo, bardzo na topie. Kiedyś był Most w Kłopotowie, teraz Kamienny Szaniec, ale oczywiście <laughs> mieszkańcy powiatu kołobrzeskiego mają prawo się interesować i wiedzieć. No, dosyć taka patowa sytuacja, Kamienny Szaniec w 2010 roku podpisana umowa trochę dla nas niewygodna dzisiaj, ale musimy sobie i z tym dać radę. Jak wiecie, drodzy Państwo, właścicielem de facto Kamiennego Szańca jest Skarb Państwa, czyli wojewoda. My jesteśmy tutaj tylko tą ręką, która administruje i pobiera 25% z ogólnych opłat dzierżaw. Natomiast musimy sobie dać radę i z tą sytuacją i w tamtym tygodniu zostało wystosowane do pana wojewody pismo, w którym informowaliśmy o kwestii odszkodowania czy kwestii zadośćuczynienia dzierżawcy za poniesione koszty w ramach realizacji tej umowy. I nie mówię to o tym w tym momencie, że my sobie wymyśliliśmy to teraz jako ten zarząd czy poprzedni. Takie warunki postanowienia w umowie były zawarte w 2010 roku. No i umowy są święte, musimy się do tego stosować. I są dwa wyjścia, tak jak informował już tutaj starosta w rozmowie z panem redaktorem, chyba w dwóch nawet rozmowach, które odbyliście. Pierwsze wyjście to jest zwrócenie kosztów nakładów i te koszty nakłady są wynegocjowane przez obie strony, bo dzierżawca przedstawił swoją kalkulację. Myśmy to na zasadzie dwóch operatów szacunkowych zweryfikowali i obniżyli strasznie. Ta kwota będzie oscylowała w okolicach 1,5 miliona złotych i tą kwotę należy rozliczyć, a musi ją rozliczyć wojewoda. Wtedy mamy zielone światło do organizacji przetargu na czas na przykład 9 lat. To jest pierwszy krok. I drugi krok, o którym również pan redaktor i państwo w większości wiecie, to jest kwestia zawarcia umowy na dany okres czasu i rozliczenie tej kwoty, którą dzierżawca powinien otrzymać w ramach W ramach opłaty dzierżawy, czyli skasowanie tego 1,5 miliona, płacenie przez dzierżawcę określonego czynszu, który również już jest oszacowany na znacznie wyższym pułapie, bo jak pamiętam kwota chyba około 250 tysięcy rocznie, dzisiaj jest taka brana pod uwagę. Zamknięcie całkowicie możliwości przedłużenia tej umowy na przyszłość i w umowie zawarcia na przykład klauzuli, że po okresie obowiązywania i rozliczenia się obu stron, strony uznają, że kolejnym elementem funkcjonowania Kamiennego Szańca, jeżeli chodzi o proceduralne kwestie, to jest to jest przetarg na okres na przykład 9 lat. Takie dwie możliwości są. Uważam, że da nam dużo stanowisko wojewody, który określi się co do kwestii finansowych i rozliczenia tego przedsięwzięcia. Niestety jest umowa z 2010 roku, musimy się do tej umowy ustosunkować. Pan wojewoda myślę, że da nam tutaj kierunek działania, a my jako zarząd, w zasadzie jako starosta, jako jednoosobowo, bo tak to jest już określone, że podejmie decyzję na temat przyszłości. No myślę, że najbliższy tydzień, może 14 dni da nam możliwość tutaj już zajęcia stanowiska, o czym oczywiście będziemy Państwa informowali.
A to takie pytanie mam, a te 1,5 miliona, o których pan powiedział, to skoro wybierzecie 20%, to dacie 20% z 1,5 miliona? A resztę wojewoda, czy jest inaczej? Jak to wygląda?
Nie, stanowisko będzie najprawdopodobniej, stanowisko, znaczy kwestia ustawy o gospodarce nieruchomościami mówi o tym, że całość środków według naszej opinii ma zwrócić wojewoda. Wojewoda, który jest właścicielem z ramienia Skarbu Państwa. I teraz od wojewody zależy na to, czy ma na to środki, żeby tą kwotę zwrócić. Co jest bardzo istotne w tej całej kwestii, że umowę z 2010 roku, która została zawarta pomiędzy Skarbem Państwa, starostwem a dzierżawcą obecnym, również na taką rzecz, na taki kształt umowy zgodził się wojewoda. Nic nie możemy zrobić w kwestii Kamiennego Szańca i gruntów Skarbu Państwa bez wiedzy wojewody. Więc na każdym etapie procedowania, czy to był 2010 rok, czy 2014, czy kolejne lata, musi być informowany wojewoda jako ten właściciel tak naprawdę terenu.
Czyli tam w tej chwili, to już ostatnie tylko pytanie, czyli tam w tej chwili tej umowy nie ma i tam naliczacie w tej chwili za ten okres czasu, że tak powiem, do decyzji wojewody i waszej podwójny jakiś tam czynsz, tak?
Tak jest. Do tego czasu użytkowanie terenu w ramach braku umowy, to jest bezumowne użytkowanie obiektu. My też absolutnie nie chcemy iść w kierunku takim, żeby kogoś tam eksmitować nagle. Dajemy sobie kilka tygodni czasu na rozwiązanie sprawy. Mamy nadzieję, że będziemy mieli podstawę prawną również tutaj przedstawioną przez wojewodę i wtedy kolejny ruch ze strony starosty powiatowego.
Naszym gościem był wicestarosta kołobrzeski Jacek Kuś. Dziękuję za spotkanie.
Bardzo dziękuję, panie redaktorze, za zaproszenie. Pozdrawiam państwa serdecznie.